No to cześć, dzień dobry wszystkim. Kolejna nasza rozmowa z tegorocznej bety dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pogoda nam dopisuje na szczęście na naszej scenie zielonej na zewnątrz. No, tym razem moim i waszym gościem Kacper Gugała, menadżer regionalny Shopware'a, czyli platformy e-commerce'owej, która na naszym rynku no, obecna jest od dość niedawna, ale gdzieś tak mam wrażenie, że troszeczkę jak taki walec zaczęliście wjeżdżać w polski rynek i chyba taki w ogóle Europa Środkowo-Wschodnia chyba tak trochę teraz na, na tapecie.
Tak, zaczęliśmy wchodzić jak najbardziej. Powiedzmy, że od trzech lat jesteśmy w ogóle widoczni w Polsce, od mniej więcej roku, półtora trochę mocniej. Jeżeli chodzi o rynki, no to bardziej Włochy, Francja, teraz Skandynawia, tego typu rynki, Wielka Brytania. Także raczej powiedzmy Europa Zachodnia, natomiast na wschodni rynek rzeczywiście trochę wchodzimy, ale to jeszcze nie, nie można powiedzieć, że jest to mocne. W Polsce zdecydowanie mocniej.
Okej, bardzo się cieszę, że udało nam się ciebie namówić, żebyś tutaj z nami zasiadł. E, tak już się śmieję, ale cieszę się z tych dwudziestu minut, które mamy, gdzie jesteś zamknięty w klatce, nie możesz uciec, bo wszystko się nagrywa, będzie wstyd, więc musisz odpowiadać na pytania. E, więc jesteś w moich gdzieś tam sidłach pytań, więc ja chętnie z tego skorzystam. E, mi się wydaje, że faktycznie wchodząc z nową usługą dla sklepu, usługą, no właściwie platformą sklepową na rynek, który jest dość mocno już obsadzony, trzeba było mocno zastanowić, jaki będzie nasz taki added value do tego wszystkiego, co możemy pokazać faktycznie tym naszym użytkownikom, zachęcić ich, żeby przeszli naszą platformę, w ogóle uruchomili sklep na platformie. Stąd też myślę, tak sobie łączę kropki, twoje jutrzejsze warsztaty, co prawda nasi słuchacze już na tych warsztatach byli pewnie, bo nagranie pewnie wyjdzie z jakimś opóźnieniem, ale faktycznie bardzo ciekawy temat tych warsztatów, bo to są trendy w e-commerce, czyli tak naprawdę ten core, jeśli nie chcemy zginąć, musimy się rozwijać. No i właśnie to jest pytanie, według ciebie w czym powinniśmy teraz się rozwijać, jeśli chodzi o nowe trendy? Lub ewentualnie jeśli wchodzimy dopiero w e-commerce, no to w który trend powinniśmy od razu wskakiwać, tak must have'owo, reszta to jest taki nice to have, ale na pewno jest coś must have.
Okej, to te warsztaty, które będę miał jutro, one dotyczą raczej takich trendów, które są powiedzmy jeszcze niszowe albo czymś takim, takim troszeczkę dodatkiem do całości, w sensie jak już masz e-commerce, on działa, tak, masz już stabilny biznes, no to będziemy mówili o troszeczkę przyszłości, o takich już bardzo innowacyjnych rozwiązaniach. Natomiast też można powiedzieć o dwóch trendach w tym wypadku, które rzeczywiście warto wprowadzić od samego początku, jeżeli za, za, zakładamy biznes e-commerce'owy. Jednym z nich jest tak zwane sustainability, które ja bardzo lubię używać sformułowania e-commerce, tak, czyli ogólnie całe to podejście, żeby nawet nie tylko wysyłka opakowania, nie wiem, to jak, jak podchodzimy do zużycia energii było ekologiczne, natomiast nawet sama produkcja, tak, czy samy ten supply chain, supply chain, który mamy, jeżeli chodzi o produkcję naszego towaru, był właśnie ekologiczny. A drugim takim, taką rzeczą jest sprzedaż crossborderowa. I to jest coś, co jest bardzo mocno widoczne, widoczne na polskim rynku, bo no, w zasadzie nie ma w tej chwili dużych barier technologicznych, żeby wyjść za granicę, tak? Mamy z jednej strony platformy, które nam to umożliwiają i możemy sobie, upraszczając, jakby jednym kliknięciem otworzyć się na nowy rynek, po prostu dodając tłumaczenia, dodając sobie dodatkową domenę. Z drugiej strony mamy też całą masę rozwiązań technologicznych, które nam to usprawniają, jak pewne firmy logistyczne. Z pamięci trochę, trochę mówię, ale jest na przykład Packeta, tak, taka firma jest, oni to, co robią, to de facto mogą wysyłać te, te nasze produkty wszędzie za granicę, tak, a z drugiej strony mogą, mogą też czasami mieć swoje własne magazyny i troszkę tak jak mamy Fulfillment by Amazon, czyli ich własny serwer, serwer tylko magazyny, magazyny, to, to oni również są w stanie te produkty wysyłać z tych magazynów, więc możemy dużo szybciej dotrzeć do tych klientów.
Magazynu.
Więc tych barier technologicznych już nie ma i jest to tylko kwestia tego, pewnej świadomości, pewnej wiedzy, jak na te rynki wychodzić, jak one, jak one reagują, jak one, jakimi prawami się one rządzą. No i oczywiście tłumaczeń i zapewnienia lokalnego wsparcia, jeżeli chodzi o język, bo to jest duża bariera, którą trzeba pokonać.
No ciekawe jest, co mówisz o tym trendzie e-commerce, tak? Eko, e-commerce, o może żebyśmy to dobrze rozdzielili, bo faktycznie kiedy ostatnio miałem taką ciekawą rozmowę z jednym z naszych specjalistów z firmy i on powiedział do mnie prostą rzecz. Wiesz, jak w łatwy sposób odróżnić, czy ten towar był z dropshippingu, czy od producenta? No ja mówię, no jak, nie? Po jakiejś, może po etykietach? Mówi, nie, z dropshippingu wszystko zawsze jest w foliówkach. Zamawiam jeden t-shirt albo dziesięć t-shirtów, każdy t-shirt jest w oddzielnej foliówce zapakowany. A jeżeli faktycznie zamawiam z jakiegoś sklepu, który nie jest dropshippingowy, to już jest ten trend właśnie e-commerce, czyli te t-shirty są na sobie położone, zawinięte w papier jakiś i tak dalej, i tak dalej. I faktycznie no coś w tym chyba jest, skoro ty też wspominasz o tym, o tym trendzie eko, e-commerce'owym. Więc to jest na pewno ciekawa rzecz. Dobra, ale powiedz mi, ja bym chciał to trochę jeszcze bardziej wywiad wycisnąć z ciebie więcej. W opisie tych warsztatów znalazłem też informację o V R-ze. A to jest dla mnie mega ciekawa rzecz, no bo mamy ten taki trend powoli, faktycznie budujący się, czy on przetrwa, czy nie, ale metaversum. Tak naprawdę nikt do końca nie wie, co to ma być. Ostatnio Facebook gdzieś tam wypuścił pierwsze meta, właściwie nie Facebook puścił pierwsze jakieś tam dema tego, jak to ma wyglądać, jakieś awatary i tak dalej. No jak ty odnajdujesz w ogóle tą przyszłość i e-commerce ze sobą?
To tak z ciekawostek z wczoraj znalezionych na LinkedInie, w ogóle niedawno jakiś pracownik Mety zostawił prototyp tych nowych okularów V R-owych w hotelu i, i ktoś, <laughs> ekipa sprzątająca zrobiła tego zdjęcia i prototyp pewnie za kilka milionów dolarów został sfotografowany i uwieczniony razem z całym unboxingiem. Także ktoś chyba stracił pracę.
Już niedługo na AliExpress.
Tak, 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 tak. Natomiast tak, to, to jest jeden trend, to jest akurat ciekawe, że o to pytasz, bo ja jutro będę mówił o szeroko troszkę o tych trendach i nawet jednym z pytań, na które, które chcę też zadawać uczestnikom tych warsztatów, to jest to, jak oni to widzą w Polsce. I trend ten A R, V R, tak, zaraz jeszcze wrócę do tego, żeby, żeby wyjaśnić różnicę. Natomiast ja mam wrażenie, że on jest bardzo, bardzo, bardzo widoczny na świecie i w każdym zestawieniu na temat trendów e-commerce'owych on występuje, ale w Polsce jeszcze go prawie nie ma. I to jest też pytanie, dlaczego i troszeczkę to, jaka jest tego przyszłość. Zacznijmy może, powrócę jakby do tego A R, V R, tak, żeby to, to wyjaśnić tak dla osób, które mogę, może tego nie wiedzą, o co chodzi. No to A R, A R, tak, czyli Augmented Reality, to jest de facto rozszerzenie rzeczywistości, czyli przykładowo mamy sobie komórkę, patrzymy sobie na komórce przez naszą kamerę i do świata rzeczywistego, który nas otacza, dokładamy różne elementy. I te elementy mogą być bardzo różne. Z takich kilku ciekawych przykładów mamy na przykład firmę Dulux. Ona robi, można sobie wziąć kamerę, włączyć nagrywanie jakby na swoje ściany i momentalnie podstawiać sobie inny kolor ścian. Mamy IKEA, która wszystkie meble wstawia, łącznie z ich wymiarami, więc możemy sobie zobaczyć, jak to dokładnie będzie u nas wyglądało. Natomiast jest dużo więcej ciekawych zastosowań tej technologii, bo Lego na przykład robi bardzo fajną rzecz i to jest, skoro pytasz o trendy i o w ogóle takie rzeczy, które są trochę niesamowite w, w e-commerce, to jest, to jest to bardzo ciekawy case, bo wyobraź sobie, że sprzedajesz fizyczny produkt, ten Lego nie wiem kiedy powstało, ale no kilkadziesiąt lat na pewno, a teraz możesz
Ostatnio chyba jakaś była nawet rocznica czy coś takiego.
coś takiego, natomiast y, oni sprzedają teraz produkty i kupujesz sobie normalne produkty, jako że te produkty są zawsze identycznie wygl- wyglądają, to kamera jest w stanie je rozpoznać i jak na nią skierujesz na nie kamerę, to ona ci nagle rozszerza tą rzeczywistość. Na przykład tworzy ci całą historię albo tworzy ci jakiś zamek się tworzy wirtualny, w którym się możesz bawić. I teraz sobie wyobraź te dzieci, które się mogą bawić tymi, tymi Lego, kupując rzecz, która jest fizyczna, jednocześnie otrzymujesz cały wirtualny świat, w którym możesz się bawić. Wracając do V R-a, to jest z kolei virtual reality, tak? I to różnica jest taka, że V R jest rzeczą, która się całkowicie dzieje w tym świecie wirtualnym, tak? Czyli nie masz już komórki, chociaż też tak może być, ale, ale w uproszczeniu mówię, że nie masz. Masz na przykład okulary, te okulary ci blokują całkowicie świat rzeczywisty i widzisz tylko to, co jest cyfrowe.
I teraz e, minus jest taki, że musimy mieć takie okulary. E, one są drogie, jest jeszcze niewiele, które są dobre, e, jest w ogóle ich niewielka dostępność, a co więcej, niektórzy źle na nie reagują, bo one mają, no tak, nie, nie,
To ja się zgłaszam. piętnaście minut max i nie czuję się, znaczy czuję się jakoś tak niepewnie, o.
no ja za pierwszym razem wszedłem na taką wirtualną kolejkę górską i powiem szczerze, że prawie zmiotowałem po tym. To naprawdę jest, ta, ta, tak, to jest rzeczywiście, odczucie jest bardzo dziwne, bo twój organizm widzi, że się ruszasz, ale, ale, tego, ale się nie ruszasz, tak, więc co, coś jest nie tak.
No, piękny, piękny początek przygody <laughs> z V R.
Natomiast w tym świecie wirtualnym jesteś w stanie już tworzyć wszystko, tak, i masz z jednej strony możliwość stworzenia sobie właśnie wirtualnego świata, ale z drugiej strony na przykład y, jest to wykorzystywane w e-commerce w taki sposób, że mm, Alibaba teraz na przykład eksperymentuje, jeszcze jakiś sklep był, nie wiem czy nie ten Huawei, e, które robią e, wirtualne sklepy. Czyli ty będąc w domu możesz sobie założyć swój zestaw V R-owy i normalnie wejść do wirtualnego sklepu. I teraz jak sobie jeszcze się nad tym zastanowisz, to ten sklep znowu jest czymś, co de facto nie musi być sklepem, tak? Możesz kogoś zaprosić na Mount Everest i tam zrobić mu sprzedaż, prezentację produktu, bo to wszystko się dzieje w wirtualnym świecie. Co więcej,
Zresztą jest chyba gra na V R-a zdobywanie Mount Everest właśnie.
bardzo możliwe, tak, tak, tak.
Pamiętam, tak, tak, byłem kiedyś zainteresowany tym.
Tak, i teraz w, z mojej perspektywy mm, szanse dla e-commerce'u, jeżeli chodzi o trendy i, i to, co, w czym się warto zainteresować, to jest ta część A R-owa, tak, Augmented Reality, bo tam jest znacznie niższa bariera wejścia. Większość osób ma komórkę, większość osób jest w stanie to łatwo sobie wypróbować. Nie musi mieć tego całego gadżetu, nie ma też tego efektu, o którym mówiłem z, z tym, że się źle po tym czuje. I po prostu takich zastosowań dużo więcej widzę. Natomiast nie ma tych wdrożeń jeszcze tak dużo, a ewidentnie trend jest bardzo widoczny i dużo firm w to inwestuje, więc podejrzewam, że to jest najbliższe, powiedzmy, pięć lat e-commerce'u, tam, tam podejrzewam, że będzie bardzo dużo ciekawych inwestycji i warto to obserwować.
No tak, A R to jest naprawdę ciekawa rzecz i ja na przykład bardzo często korzystam z tego. Pamiętam, że mieliśmy kiedyś klienta z meblami. On działał na takiej zasadzie, że można było sobie wydrukować kod specjalny na każdy mebel, kładło się to na podłodze, no i po prostu można było sobie przesuwać po podłodze te meble i one faktycznie się dopasowywały. Super sprawa, naprawdę genialna. Ja pamiętam, że mój tata, który jest architektem zresztą, zawsze jak robiliśmy jakieś przemeblowanie w domu, to wycinał sobie zawsze małe makiety mebelek i sobie ustawiał, żeby zobaczyć, jak to postawić.
Czy taśmę przyklejał, tak, na, na podłodze?
No tak, tak, dokładnie. No, za-, za-, zabrali mu robotę i pasję, <laughs> już tego nie robi, bo się nie opłaca, lepiej zrobić to przez A R. V R tutaj jest dla mnie takim ciekawszym tematem trochę, no bo pytanie, czy to jest faktycznie, tre-, mam wrażenie, że A R jest trendem, który z nami zostanie i on jest faktycznie, ma dużo sensu, nie? A V R dla mnie jest jeszcze chyba takie trochę, jest tym trendem, ale czy to się przyjmie, czy nie, chyba nikt jeszcze do końca nie wie, jak w ogóle to wykorzystać. Każdy czuje potencjał, ale nie wie, co z tym zrobić.
Tak, natomiast wracając na sekundkę do tego sklepu, to się nazywa Buy Plus, ten, ten, który Alibaba testuje, to jest w ogóle w fazie beta, więc jeszcze nawet ciężko jest to dokładnie znaleźć nagrania. Natomiast Jak sobie wyobrazisz zastosowanie tego, no to otwiera ci to, to niesamowitą kreatywną przestrzeń. I to, co jakby z jednej strony to, że to nie musi być fizyczny sklep, tylko rzeczywiście może być jakieś środowisko naturalne, w którym prezentujesz produkt, ale nie wiem, czy kojarzysz takie podejście do, do sprzedaży bardziej bezpośrednie, gdzie ktoś de facto jest z tobą mm, i z tobą rozmawia i ci pokazuje pewne produkty, tak? I e, my akurat w Shopware mamy, że tak powiem, w porównaniu do A R w takiej uproszczonej wersji, mamy coś takiego, co się nazywa e, Guided shopping. W dużym skrócie umawiasz się na rozmowę, łączysz się w, w, z kimś na takim pseudozoomie, tak? On ci, on ma specjalną kartę produktu, którą ci pokazuje, pokazuje ci, widzisz, które produkty on ci zaznaczył, on ci opowiada o, tej, o, o ich zaletach. I teraz wyobraź sobie, że to przeniesiesz do świata V R-u. Zakładasz okulary, łączysz się z jakimś konsultantem, który ci w tym świecie rzeczywistym jest w stanie pokazać dokładnie produkt, jest w stanie go obrócić, jest w stanie ci pokazać, z jakich to jest materiału zrobiony, rozłożyć go na części pierwsze, pokazać, jakie są składowe, która z nich ma jaką zaletę. Jak sobie takie buty na przykład bierzesz, to wyobraź sobie, że on ci potem pokazuje, że ten materiał jest zbudowany specjalnie, ma siateczkę, która ci przepuszcza powietrze, ten tutaj działa, nie wiem, jako trochę jak dezodorant, tak, a ten działa, ma specjalną podeszwę, która ci z kolei amortyzuje działania i, i może ci pokazać jeszcze wirtualny filmik albo jakąś wirtualną wersję tego, jak on amortyzuje, dlaczego dobrze to wpływa na stopę. Także te możliwości są niesamowite, tylko musisz mieć te okulary.
Tak, bo ja też, tak, no bo ja też tutaj widzę dużą wartość. Ja bardzo jestem, uwielbiam trend związany z prezentacją produktu na stronie, gdzie nie ma tylko zdjęć, wiadomo, zdjęć jest więcej, są dokładniejsze, zależy jeszcze jaka branża, moda i tak dalej, no muszą być zoomy na zamki, żeby zobaczyć na szwy, zobaczyć, jak to faktycznie wygląda, zwłaszcza w jakiejś odzieży premium, ale na przykład prezentacje wideo są nie mega super i ja uważam, że tutaj Decathlon robi genialną robotę, bo cokolwiek nie chcesz tam kupić, chcesz kupić tam namiot, masz cały filmik, jak ktoś rozkłada ten namiot, czyli widzisz, czy to jest trudne do rozłożenia, czy dam sobie radę w nocy, przy wietrze i tak dalej, bo możesz to cenić. No i faktycznie w takim V R-ze, jeśli ty mógłbyś jeszcze sam go spróbować na przykład złożyć, żeby zobaczyć faktycznie, potrenować sobie przed wyjazdem, na przykład pierwszym gdzieś tam z rodziną, żeby nie wyjść na amatora kempingu, tylko starego wyget, faktycznie tutaj ta wartość jest i to może faktycznie być ten kierunek dość ciekawy. No ale powiedzieliśmy o prezentacji produktów trochę, no ale to nie jest jedyny trend.
Mhm.
Wiadomo, produkt e-commerce jest najważniejszy, ale to nie wszystko. Co jeszcze ciekawego mógłbyś nam tutaj podrzucić, czy warto zainteresować?
Mm, to mogę powiedzieć o jednej rzeczy, o której akurat jutro nie będę mówił. Teraz zacznę od tego, dlaczego o tym nie będę mówił, bo jest to...
Czyli special insight mamy.
Tak, special, dokładnie. Jest to rzecz, o której nie będę mówił, bo jest to rzecz bardzo świeża. Jest to rzecz, która jest jeszcze narażona z mojej perspektywy na dużo niepowodzeń i dużo sytuacji, gdzie to może być niewłaściwie wykorzystane, po prostu można na tym dużo stracić. Natomiast z drugiej strony jest niesamowitą opcją pod względem marketingu, a nawet nowych biznesów. I chodzi mi dokładnie tutaj o wykorzystanie blockchaina, N F T i ogólnie rzecz biorąc cyfrowych produktów, które fizycznie nie mają żadnej wartości, a jednocześnie ludzie je kupują. I teraz nie wiem, czy wiesz, natomiast już takich produktów trochę można kupić. Ba, można nawet kupić poniekąd ludzi, tak? Mo-, można, Pa-, Paris Hilton robi koncerty, nawet dzisiaj było na prezentacji, możesz sobie kupić miłość kogoś w, jako cyfrowy produkt. Natomiast masz też cyfrowe produkty i są specjalne sklepy, są specjalne firmy, które sprzedają ci na przykład cyfrowe sukienki. Tak? Czyli ty wysyłasz im zdjęcie, oni ci dobierają jakąś tam sukienkę, którą sobie zakupiłeś i nakładają ją na to, na to zdjęcie. Natomiast to jest usługa, a to, co de facto kupujesz, to są cyfrowe prawa, że ta sukienka jest tylko u ciebie. I wydawałoby się to trochę śmieszne, natomiast w praktyce ma to pewną wartość, bo firma Gucci...
Znaczy ja myślę, że sa- salony ślubne to też by tutaj oszalały. No w większości salon, nie wiem, czy yy, miałeś kontakt ze ślubem, ale tam nie wolno robić zdjęć, bo yy, walczą bardzo o te prawa autorskie, no bo z reguły autorskie są te suknie, jednorazowe, więc jeżeli wyjdzie gdzieś kopia, to jest problem, no i tam są duże problemy z tym.
No ale widzisz, salony ślubne... Okej, okej. Mhm. No tak, tylko ty nigdy nie dostaniesz tego, wir- tego wirtualnego produktu, w sensie tego nie założysz. To nie jest tak, że oni ci robią prototyp, ty kupujesz coś wirtualnego.
A, okej, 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 dobra, rozumiem.
Więc ty, ty poszedłeś o krok dalej, to też jak najbardziej ma sens, tylko że to już bardziej mówisz w kontekście prototypu. A ja mówię o rzeczy, gdzie kupujesz sobie tylko i wyłącznie wirtualny produkt, który subiektywnie nie ma żadnej wartości, ale ty za to płacisz i to nie małe pieniądze. Firma Gucci sprzedała, słuchaj, torbę Gucci tylko dostępną wirtualnie za pięć tysięcy euro około. Ktoś za to zapłacił, no to, to, to rzeczywiście jest, jest coś w tym niesamowitego. Tak samo jak całe te, te N F T, które, które są, czyli kupowanie sztuki, która również wi- jest wirtualna.
Mhm. Okej, w sumie jak teraz tak myślę, to w ogóle się nie dziwię. Yy, Nie wiem, czy masz kiedykolwiek kontakt z grami multiplayer. Yy, No jeżeli ktoś jest w stanie ku- zapłacić za skin do jakiejś tam broni w Counter-Strike'u duże pieniądze, to dlaczego nie kupić sobie cyfrowej sukienki? No, seems legit.
Dokładnie. Dokładnie. No, więc to jest w ogóle popularne teraz, popularne, to jest mocne słowo, ale staje się popularne wśród właśnie influencerów, którzy mogą się pochwalić czymś nowym i no jest taki segment klienta, tych takich early adapters, które, którzy, dla których wartością w tym produkcie jest to, że to jest nowum, że to jest coś, czego nikt nie ma, że to jest coś, co oni będą mieli jako pierwsi i mogą na tym samym się promować. Więc po prostu ma to wartość marketingową w tej chwili.
Tak, no i też faktycznie idzie pod trend, no bo po co mi ubrania w szafie, jak za chwilę będę w metaversum tylko się poruszał i te cyfrowe ciuchy będą mi potrzebne, a nie te, te z szafy.
Tak, a to, to w ogóle jeżeli chodzi o metaverse, to jest to e, jeszcze inna ciekawa dyskusja, bo są prowadzone cały czas w tej chwili dyskusje na temat w ogóle pewnej legislacji, jak ten temat ugryźć, bo wyobraź sobie, że jesteś celebrytą, że jesteś taką Paris Hilton albo nie wiem, no, jakimś polskim celebrytą, Robertem Lewandowskim i ktoś stworzy jego cyfrową postać, tak? I kto ma prawa do tej postaci? Czy ten twórca, czy Robert Lewandowski, czy jeszcze ktoś inny, nie wiem, ktoś, kto mu za to zapłacił. Teraz co może z tym robić?
Bo kto kupił?
Czy na przykład, co jeżeli przyjdzie mu do głowy nagrać jakąś, nie wiem, sekstaśmę, tak, z, z tym. Również, czy to już jest w pewien sposób zniesławienie tej osoby, czy jednak jej postaci cyfrowej, tak? Czy, czy w ogóle jest to przestępstwo, czy nie jest? To są wszystko bardzo ciekawe, otwarte pytania, tak?
No tak, faktycznie tutaj wy, wy, wyszliśmy dość daleko w to trochę science fiction, ale też na tym mi zależało. E, faktycznie no to są...
To jest science fiction, który już się dzieje. Koncerty Paris Hilton już robi cyfrowe.
Tak, tak. No, future is now, jak to, jak to mówią. Okej, ale ja bym chciał zahaczyć jeszcze bardzo ważną rzecz, no bo nie bez powodu rozmawiam o tym z tobą, czyli przedstawicielem rozwiązania e-commerce'owego. Czy wdrażanie tych wszystkich rzeczy, no bo fajnie się o nich rozmawia, tak, tu metaversy, cyfrowe sukienki i tak dalej, ale faktycznie czy dużo, myślisz, będzie zależało od samej platformy, na której mamy sklep, czy gdzieś to będzie działo poza tym?
Mm, trochę tak. To, to znaczy mm, żadna technologia, którą, żadna platforma e-commerce'owa, którą kojarzę, nie ma tego w standardzie, bo jest to po prostu rzecz nowa, bardzo, bardzo jeszcze niszowa. Natomiast e, przewagę tutaj mają platformy open source'owe, tak, e, takie jak Shopware, jak Magento, jak PrestaShop, e, tego typu rozwiązania, które po prostu mają otwarty katalog modułów. I są zewnętrzne firmy, które takie rzeczy oferują. E, największy, naj, najłatwiejsza, najmniejsza bariera wejścia w tym wypadku to jest, wracając do tego A R-a, tak? No bo w tym wypadku potrzebujesz de facto e, po prostu modelu e, trzy D, tak? Ten model musi mieć jeszcze jakąś określoną wielkość. Natomiast jest to kwestia tylko i wyłącznie wyświetlenia jakiegoś kodu na karcie produktu albo, albo jakiegoś sposobu, żeby ten plik e, pobrać i go wyświetlić. Także to jest akurat dosyć proste do, do wdrożenia i tutaj rekomendowałbym, nie, nie znam nazwy takiej firmy, natomiast jestem przekonany, że można znaleźć trzy do pięciu takich firm, które oferują takie usługi i IKEA jest bardzo dobrym przykładem, bo wejście w ten temat, w ten A R-owy właśnie dla IKEA było bardzo małym przedsięwzięciem, bardzo małym problemem, ponieważ oni, jak nie wiem, czy kojarzysz te takie drukowane katalogi, które oni wysyłali, już chyba nie wysyłają, ale, ale dalej są w wersji cyfrowej dostępne. Nie wiem, czy jesteś świadomy tego, że tam z dziewięćdziesiąt czy dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich tych zdjęć to nie są prawdziwe produkty, to są rendery. I oni po prostu mają cyfrowe produkty, oni sobie ustawiają, po prostu jest tańsze, tak? Więc już te modele mieli. I była to kwestia tylko zaimplementowania tych modeli gdzieś na stronie, tak? Żeby można było je pobrać i określenia im konkretnej wielkości, a także wykorzystania pewnego rozwiązania technologicznego, które będzie powodowało, że ten produkt się pojawi na, tem, na tej kamerze i tak w odpowiedniej wielkości, w odpowiednim miejscu, tak.
I dopasuje do, do faktycznie rzeczywistości, która nas otacza.
Tak.
Okej, bardzo ciekawa wizja przyszłości, że nie przyszłości, bo tak powiedzieliśmy sobie, to już się właściwie dzieje. Okej, mam jeszcze ostatnią prośbę do ciebie w tej rozmowie, gdybyś mógł naszym słuchaczom, widzom doradzić, jesteśmy w sytuacji, zakładam e-commerce, chcę z nim wyruszyć, na co powinien teraz zwrócić uwagę, biorąc pod uwagę te wszystkie trendy przy doborze tej platformy, na której będę sprzedawał, tak, czyli mojego e-commerce'a. Co byś doradził, na co zwrócić uwagę, żeby wybrać po prostu dobrze i mądrze?
Okej. Zakładając, że mówisz o nowym biznesie, zakładając, że mówisz o biznesie, który nie ma już działalności offline'owej.
Tak, no nie chciałbym inwestować w coś, co za pół roku już będzie niedostosowane do tych trendów.
Nie, nie o to chodzi, może tak. Jeżeli byłbyś Coca-Colą i chcesz wejść w rynek D dwa C, chcesz zacząć sprzedawać do klienta detalicznego bezpośrednio ze, ze sklepu e, swoje puszki coli, to to ma sens wtedy inwestowanie dużych pieniędzy w, w technologię i wybranie platformy, która jest dedykowana dla średniego, wielkiego biznesu, tak? Shopware, Magento, nie wiem, Salesforce, tego typu rozwiązania. Jeżeli natomiast jesteś nowym sklepem, zakładasz biznes, jest to tak zwane S M B, ten small, small medium business, to de facto tego nie rób, bo tymi trendami jakby fajnie jest mieć tą informację, że coś takiego jest możliwe, natomiast to są rzeczy, którymi się możesz zająć za rok, dwa, trzy, kiedy już ten biznes się troszkę ugruntuje i pakowanie się w technologię, która będzie od ciebie wymagała pewnych in-, większych inwestycji, nakładów finansowych, jest po prostu niepotrzebne na tym etapie. I to troszeczkę za każdym razem wymaga rekomendacji. Sam sobie tutaj trochę strzelam w stopę, ale też staram się transparentnie przedstawiać sprawę. Shopware na przykład nie jest dla małych klientów, bo to nie ma sensu, tak? Oni za dużo zapłacą za hosting, za dużo mogą zapłacić za licencję, kiedy mogą to zrobić na jakimś SaaSie. Trzeba mieć tylko świadomość, że te platformy SaaSowe i ogólnie rozwiązania, które są tańsze, mają swoje ograniczenia, tak? I SaaS będzie miał te ograniczenie, jeżeli chodzi o rozwój. Inne platformy typu WooCommerce czy PrestaShop mogą mieć problemy, jeżeli chodzi o jakość czy jakość modułów, które tam, która tam jest. Natomiast im wyżej potem wchodzisz i jakby masz większe coraz bardziej potrzeby, tym się pojawiają nowe rozwiązania typu właśnie Shopware, Magento, Salesforce, tak, tego typu, tego typu rozwiązania. I bardzo ważne jest to, żeby ten biznes dopasować do klienta, to przepraszam, tą platformę dopasować do klienta i jest bardzo dużo zmiennych, które warto wziąć pod uwagę i nie ma jednego złotego rozwiązania. Shopware dla małego klienta nie będzie pasował, dla, być może dla jakiegoś bardzo dużego też nie będzie. Shopware będzie dobry, kiedy potrzebujesz platformy elastycznej, będzie dobry, kiedy potrzebujesz wyjść za granicę, będzie dobry, jeżeli na przykład masz dużą bazę produktów i potrzebujesz mieć pewność, że on sobie poradzi, jak będziesz miał dwa miliony S K U-sów. Natomiast jeżeli masz sklep, w którym będziesz miał dziesięć produktów, to wybierz WooCommerce'a, no bo to po co masz pakować te pieniądze w to? I bardzo istotne jest dla takiego małego klienta zaczynającego, żeby ktoś mu doradził transparentnie, którą platformę wybrać, jakie są jej zalety i wady i, i de facto nie wierzcie w coś takiego, że to jest najlepsza platforma na rynku, bo tak nie jest. To jest najlepsza platforma na rynku dla. I to jest bardzo istotne. A ostatnia rzecz, jeszcze nawiążę tylko do twojego pytania, bo jeżeli już mówimy o tych trendach, to załóżmy, że ktoś, powiedzmy, stoi za nim duży budżet, tak jak mówiłem, Cola, tak? I oni chcą zrobić coś, coś coś ciekawego i otwierają pierwszy sklep, ok, ale, ale robią to już jakby z dużym budżetem, wiedzą, że za tym, za tym pójdzie duży marketing, no to wtedy myślę, że tutaj przewagę właśnie mają platformy open source'owe, które mają otwarte środowiska i może niektóre SaaS-owe, które mają otwarte środowiska, gdzie mają jakieś marketplace'y, w którym są dostępne rozszerzenia. Bo tam jesteś w stanie de facto jednym kliknięciem, jednym ruchem albo przynajmniej niewielko, niewielkim wydatkiem finansowym otworzyć się na nowe możliwości, dodać sobie V R-a, dodać sobie A R-a, dodać sobie jakieś inne funkcje, nie wiem, A I, który ci potem rozszerzy wyszukiwarkę. To wszystko jest tam możliwe. No i jedna rzecz z waszej perspektywy patrząc, no to jeszcze może być istotne dla takiego młodego, małego klienta, niekoniecznie pod względem samych trendów, natomiast warto sobie przeanalizować platformę pod względem na pewno S E O, bo to jest pewnie jedna z pierwszych barier, które mi się pojawi, jak będą chcieli rozwijać ten biznes. No i tutaj można mieć pewne ograniczenia technologiczne w niektórych platformach, które spowodują, że potem to będzie ciężko rozwijać, więc to jest coś, na co akurat bym sprawdził, ale to nie jest trend, to nie jest nic nowego, tylko raczej taka dobry dobór platformy na początku.
No, to prawda. A myślę, że najważniejsze, co ja dziś wyciągnąłem z tej rozmowy z tobą, to jest też to, że jeżeli wdrażamy jakiekolwiek rozwiązanie technologiczne w naszej firmie, na e-commerce to jest po prostu firma, ona musi być poparta wcześniejszą analizą, czy w ogóle to ma sens, zwłaszcza jeśli mówimy o tak ważnym narzędziu, jakim jest sama platforma, na której sprzedajemy. Także pamiętajcie, żeby zawsze to analizować, badać, sprawdzać i rozmawiać, zanim się za coś zdecydujecie. No ja myślę, że Kacper na chę- pewno chętnie porozmawia o tym, czy Shopware jest dla was, czy nie jest dla was. Tak widzicie, no duży poziom szczerości. Jeśli chodzi o tą, że tak powiem, polecanie rozwiązania, faktycznie nie rozwiązanie dla każdego. Cieszę się, że tą ideę gdzieś tam w Shopware'ze mocno sobie gdzieś stawiać na piedestale. Faktycznie trzeba każdy produkt dopasować do odbiorcy, więc jeśli chcecie się dowiedzieć, czy Shopware jest dla was, no to myślę, że Kacper bardzo chętnie będzie odpowiadał na wszystkie pytania, każdą możliwą drogą kontaktu, czy to będą maile, jakieś messengery, czy LinkedIny, to na pewno doradzi. Kacper, wielkie dzięki, że się z nami podzieliłeś swoją wiedzą, no i życzę ci przede wszystkim udanego dalszego pobytu na becie.
Zapraszam.
Baw się dobrze, rozmawiaj z ludźmi i kolejne inspiracje i trendy niech powstają tutaj w tym klimacie burzy mózgów, która się dzieje.
Super, dzięki wielkie.
Dzięki wielkie, trzymaj się.